No siema, odcinek się kończy wtedy, kiedy przejdę tego bossa, Asa. W tym odcinku obiecuję, że go przejdę, na spokojnie. Cyk, cyk. Witam wszystkich serdecznie. Tutaj Piopio. Znowu was słychać. Jak już powiedziałem, dzisiaj ten poziom przechodzę. Niekoniecznie za 10 minut, a co 30 pewnie. Chociaż pewnie wytnę co nieco, żeby nie było takiego długiego materiału, bo to się nie opłaca takiego robić. Trochę zbędne te to są takie zbędne minuty, co nie, które się nie opłaca w ogóle słuchać, oglądać, nic. Nawet i wstawiać na YouTube, więc ja są downa. No. Przejście The Last Levelu zajęło mi 2 minuty teraz, dosłownie za drugim podejściem. Za pierwszym, jak byłem w tunelu czasoprzestrzennym, to się zagalopowałem i wylądowałem obok tego przycisku, co nie? Za drugim już się udało, więc w sumie to nie jest ciężki poziom. Wystarczy się dobrze odbić tam od razu. Jak się już na platformę wejdzie, to zależy tylko od po prostu umiejętności, trochę od szczęścia, jak w sumie w większości poziomów tej grze. Ale no, dobra. Za pierwszym razem. Teraz to. Dokładnie. Teraz muszę tamto zrobić, co tam zostawiłem. Ojej. Umrzeć, umrzeć. Dobra, nie umarłem, ale mi się udało do przycisku dotrzeć, więc w sumie spoko. Ty umrzesz, dzięki. O kurde, to było niebezpieczne. Proszę, dzięki. Miło, miło. O Jezu, umieram chyba. No prawie, prawie umarłem, ale cieszę się, że żyję. No to w sumie standardowo, dobra. To jest tak. Tu jestem w miarę bezpieczny. No, nieważne. Coś czułem, że jak to powiem, to umrę. Nie wiem, to jest zbieg okoliczności tak zwany. Seria niefortunnych zdarzeń, naprawdę. Oglądałem film, bardzo fajny. Polecam serdecznie. Dobra. Będę przynudzał. Bo znów nie mam warunków do nagrywania dobrego. Niestety, ale dobra. Lecimy dalej. Cyk. Udało się. Nie obyło się bez problemów. Teraz też. Dobra, na spokojnie. Nie będę się jakoś denerwował, ponieważ nie wiem po co. Zdałem sobie sprawę, że jak nie przejdę tego poziomu, to zrobię to w marcu, więc no. Ale przejdę go teraz. W tym odcinku, obiecuję. A jeżeli to obietnica się nie spełni, to wywalę cały film. Więc no. Nie będę gołosłowny. Tak nie wolno, pamiętajcie. Teraz ten przycisk. Wszystkie spadną. Dobra, udało się. Teraz tak. Tak i tak. O Jezus Maria, dobra, nie tak.
Teraz tak. Tak i tak. Do góry, do góry, do góry, do góry. Dobrze, dobrze, o, dobrze. Dziękuję bardzo. Się tych teraz biedronek nafarmiło pewnie. Tego nie zrobiłem. A, ten zrobiłem. No, nafarmiło się tych biedronek dużo. Teraz mnie zaatakują. No dokładnie, no. Nie wiem, jak to się dzieje, ale czasami się gdzieś idzie, nagle randomowa biedronka cię walnie. No w sumie randomowa. Nie wiesz, skąd się wzięła, naprawdę. To jest ciekawe, że jedna, jedyna biedronka, którą widzisz, cię zabije. To jest smutne. Dobra, teraz tak. Teraz tak. No jest. Dobra. Teraz tak. No. Tutaj. A, nie trafiłem, okej. Jeny, co to było w ogóle? Co to było? Lepiej. Kurna, no. Zostałem otoczony. Ej, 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 tak nie może być. Podoba mi się w ogóle fizyka tego grappling hooku. To jest fajne. Bardzo fajna ta fizyka jest, tak szczerze. Nie wiem. Chyba najfajniejsza rzecz, która mi się podoba w tych bossach, to jest grappling hook. Gdyby to po prostu było takie granie, że trzeba skakać, tak, wiecie? To nie było to w ogóle ciekawe. A tak to jest fajne, że trzeba się w taki sposób do góry wybijać i klikać przyciski, co jest akurat fajne. Sorry, że nie umiem mówić tak swoją drogą. Niestety, nie posiadam takiej umiejętności jeszcze. Ale dobra. Lecimy dalej. Teraz ten tutaj. Tutaj. No, no, no. Skubańce, skubańce. Ja, no i dobra, ja zrobię tak. O, o, o. Żeby tam spadły. Tam, dokładnie tam, daleko, daleko, daleko. Nie wszystkie. Nie, co? Wow. Naprawdę, wow. No tu nie wolno myśleć, po prostu od przycisku do przycisku. Tu nie wolno myśleć. No dobra, a co? Wow. Żebym się poturlał po ziemi teraz i żebym nie walnął. Dobrze. No to jest tak, tak. Maśniutko, maśniutko. Ej, ej, ej. Co on taki szybki? Skubany. Aha, okej. No daj, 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 daj jeszcze. Lamy teraz trochę niestety. O, udało się. Teraz ten. Skoro już tu jestem. Więc dawaj.
Cyk, cyk. Cyk, cyk. O Jezu, nie. Ale wolałem umrzeć, znaczy wolałem, żeby one umarły. A nie mnie trafiły. Teraz mnie trafi, no co ja robię? No sram na ten przycisk, no. Wiesz, nie mogę go... Kurwa. Jest źle. Rekord to dwa przyciski chyba, jakie mi zostały. Ale nie pamiętam dobrze. Chyba trzy. No co ty robisz? Odbij się dobrze. O, jest okej. Może być. Teraz ten. Sram na to. Dobra. Essa. Ale swing. Sigma. Dobra. Teraz tak. Jej się zrespiło, co jest? O nie, nie. Proszę, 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 proszę. Wow. Teraz mnie jakiś zniszczy. Dokładnie, no. Że walnął w ścianę. Czy w słupek. Nie wiem, pies. Dobra. Zacznę od tamtego przycisku w sumie. O tak i teraz. O nie. Wow. Co? Gdzie ja się wybiłem? Powinienem się wybić prosto, kurde. A nie w bok. Nie. Dobra. No cóż, kurwa. Dobra. Tutaj. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Ten przycisk. Udało się. Teraz ten. To nie jest łatwy. Po prostu ja mam downa czasami, nie potrafię go zrobić. Teraz ten. Dobra, i teraz się wybiję ze schematu. I nie zrobię tamtego na górze, tylko zrobię ten. No nie. Boże, nie, no serio. No to było gówniane. Dobra. Teraz tak. I teraz zrobię ten, ale nie zrobię tego tam. Co nie? Bo to będzie taka moja ucieczka od tych biedronek czarnych, co nie? I jak ja tam pójdę, to one powinny spaść w większości. Mam nadzieję, że tak się stanie. Teraz tutaj. Wow. Tak i... Nie, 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 nie udało się. Wow. Weź ty umrzyj, co? Nie. Dobra, udało się, dzięki. Cyk, cyk. I teraz tak. No ty... Zostanę zaatakowany, dokładnie. Zostanę zaatakowany.
Teraz tak, uda się. Tu jestem w miarę bezpieczny. Teraz tak. Teraz tak zrobię. Żeby się tych biedronek pozbyć. Nie udało się oczywiście wszystkich pewnie. Wow. To było ciekawe. Teraz muszę zrobić tak. I tak. Ale nie tak. O nie, dobra. Jeszcze uciec trochę. Tak i tak, dokładnie. Teraz zrobię tak. I jak mi się uda ten zrobić, wrócić się, to już... Nie, nie, nie. Boże, kochany, kurwa mać. Nie wierzę w siebie. Nie wierzę po prostu w siebie, no. No restartuj się, no. To już tylko była formalność, tak szczerze. Ja żebym to zepsuł, no nic. Trudno. Mówi się XD i idzie się dalej. Dobra. Teraz tak, tutaj. Ten... Nie, no serio, słupek. Brawo, ja. Dobra. Teraz tak. O Boże, dobra, teraz tak. A co tutaj? Esa. Nie mówię o czymś ciekawym, bo nie mogę. Sorry. Nie mam warunków do nagrywania znowu. Przykro mi. No wow. Brawo ja. Super. Ale gówno. Żeby przegrać, bo się gra zbagowała. Tekstury nawet. To jest smutne dość. Ale da się tak, niestety. Teraz tutaj, dobra. Wow. Teraz tutaj. Proszę, przeżyj to. Tak i tak, dobra. Żeby to była szybka ucieczka. Nie uda się, nie uda się, no. Teraz takie wybicie, trochę w bok, trochę tak i tak. Czasami ciężko mi określić perspektywę uderzenia tych czarnych biedronek, już tak zauważyłem. Zostanę zaatakowany teraz. O kurde. Armia. Dobra. Teraz tak. Idę tutaj. Teraz to bym zrobił. Uda się, udało się. Teraz tak. Zaatakujcie mnie. Dobrze.
Zrobię tamten przy okazji, skoro jest jedna Biedrona. Ten tutaj bym zrobił, o. A nie teraz jeszcze. Teraz się musi udać. Dokładnie. Nie, nie, dobrze, dobrze. Ale daleko to było. Dalekie wybicie. Kurde. Co jest? Śmigma. A teraz tak. O nie, muszę nabrać prędkości. Bo nie mogę się tak za długo huśtać. Mnie czarnuchy dopadną. Dobra, kij, huśtam się. Ło, dlatego nie chciałem się właśnie huśtać, bo prawie zginąłem. Dobra. Udało się. Super. Teraz muszę tak. Na spokojnie, na spokojnie. Wow. Tylko nie zabijaj. Nie. No. Dziękuję. To był B-side. Ile jest czasu nagrywania? 13 minut. Nie zajmie to długo. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Jutro pierwsze podejście do C-side'u. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Widzimy się jutro. Cześć, cześć.